Poić cielaczki z moją Dianką.
Tak. Dzisiaj pokażemy właśnie wam, jak my poimy cielaczki. Może go postaw.
Ach, niech będzie zaraz uciekał tego.
To jest ten wczorajszy cielaczek.
Oczywiście wyschli w domu przy piecu, bo mamy wszędzie zimno i musimy, jak się urodzi, ich suszyć bynajmniej, bo, bo im strasznie zimno, jak są mokre.
Takie pojenie z wiadereczka, no. Czasami są cielaki, które yy, poimy.
Muszę go podnieść.
Poimy, nie poimy, tylko krowa ich yy, karmi.
Potrzymaj. Karmi są.
One sobie wtedy fajnie pod tą krową <laughs> rosną. I tak se chodzą luzem i tutaj też chodzą
Ale potem są problemy z taką krową i z takim cielakiem, bo potem taki cielak ciężko go po prostu odzwyczaić.
luzem.
Niektóry zapomni, a niektóry cały czas pcha się do cycka i nawet jak jest już jałówko.
No, a ile my tu ich mamy tu na karmienie?
Cztery sztuki.
Cztery.
Te są akurat marnie piją, bo one...
Jeden, jeszcze jeden jest, ale się krówkę. Co to tutaj się dzieje? Jaka to kolejka?
Diana... Diana, ratuj, bo ja nie dam rady.
<laughs> Co to tu się dzieje? Co ty nie dasz rady? Nie tyle się karmiło naraz. <laughs>
Ale w klatkach.
No, w klatkach, ale jak w klatce były, mm, było z dziesięć sztuk naraz, no to też jednak wszystkie razem były cieluki. I tak sobie biegają po korytarzu. Tak? Tak sobie biegają.
A, gryzie mi rękę.
On zębów nie ma.
Nie mam, ma.
Nie ma.
Smoczek trzeba nowy kupić do wiaderka, bo już ten leci strasznie.
No ja wczoraj już te małe, jak pojąłem pierwszy raz, to,
Ogólnie to trzeba dwa smoczki zrobić.
to za szybko leciało. Trzeba było te wiaderko trochę w, wniz.
Cicho, pesy.
No i piesków mamy dużo, dużo. Z dziesięć chyba. <laughs>
No moja Diana lubi zwierzątka strasznie. Ona jaki piesek chodzi przy, przy drodze, jak, jak ktoś tam wywiózł, to ona, to ona bierze wszystko i...
No.
A, wykarmimy, damy radę.
<laughs>
osiemset plus jest.
No tak.
Ale chyba dobrze mają te cielaki, tak w sumie. Tam mają kawałek słomy sobie, to tam sobie się kładą, leżą.
Dobra, idę to, idę po na to.
Czekaj, teraz będą biegły wszystkie. Za, za wiaderkiem mieliście biec. <laughs> Biegną, idą, idą, razem, idą. Koty, o. Koty, koty, gęsiego. Mu. <laughs> To to fajne jest. Jak one tak idą. <laughs> Teraz czerwony. Tam jeden leży.
To tamten się krowę, nie?
Tak, tamten się krowę właśnie. Bysio. Jeden byczek.
Na sprzedanie, jakby ktoś chciał.
Na sprzedanie.
Podlaskie koło Grajewa.
Hmm. Jezu, mi od zimna tak ręka się trzęsie.
Ogólnie to mamy dużo miejsca w tamtej nowej oborze na te cielaki, ale tak zawsze może tutaj troszkę cieplej, no i bynajmniej mamy ich na oczach bardziej w czasie dojenia.
A tam...
Widzimy, czy któryś chory trochę, czy któryś ma biegunkę, czy... O! Następnego, czwartego. I oczywiście reszta mi dokucza ekipy.
Nie mam czasu, żeby ci pomóc, bo muszę nagrywać.
Może...
<laughs>
Szkoda tylko, że z tego, z tego smoczka może za mocno leci, bo aż nie chcą pić, ale no, może dzisiaj pojadę, to kupię.
Mm.
Do miasta. I właśnie jeszcze zostanie nam jeden do napojenia.
To po ja pokażę Albina. Albin.
Pewnie widzieli na innych filmach.
Na pewno widzieli. Buźkę na pewno widzieli. Tak.
Też go chcieli, chcieli go na mięso oddać, a moja Dianka go uratowała.
Tak. <laughs>
No jak to można...
Tak.
Jak to można...
Szczeniak!
Jak to można takiego konika zjeść? Ja nie mam pojęcia. Co za ludzie?
A i tutaj mamy żerunki, cieliczki. Żerunki. Coś mi tu przeszkadza na tej kamerze. O. Żerunki, cieliczki. Sobie stoją. Dostają kukurydzę. Osypkę. Sianko mają z drugiej strony. Słabo tu widać, bo to światło. <clears throat> Jedna krowa została. Chodzi kulawa. O, ten mały się do cyca dosadza.
Jeszcze mało.
Mało.
Zaraz biegunki dostanie, kurczę.
A może, może, może znacie jakieś dobre preparaty na biegunki? Bo to w sumie częste te biegunki są.
I różnie bywa, czasami są i upadki. W tym roku to tam mało, ale w tamtym roku odchowywaliśmy z dwadzieścia sztuk może. Oj, ciężko było, z pięć to poszło właśnie przez biegunkę.
No, to może jakieś specyfiki takie
Dobre, działające.
działające dobrze.
Nawet i szczepiliśmy w tamtym roku i wszystko robiliśmy. Jak się cieliczka urodziła, czy tam cielak, to pojechałem, wydałem chyba sto piętnaście czy sto trzydzieści złotych na takie, taki starter dla, dla cieląt, potem sz-, różne szczepionki i wiecie co wam powiem, że i tak zdech. Tylko się urodził, polałem mu pępek denaturatem, bo no niby bakterie, wszystko. Chciałem zrobić jak się należy, a i tak zdechł. Także ja mam takie prze-, ja mam takie przekonanie, że trzeba robić wszystko, ale co ma żyć, to będzie żyć. A co ma zdechnąć, to i tak zdechnie. I żebyś nawet nie wydał nie wiadomo co to. I tak lipa, i tak lipa.
No, to także tak wygląda u nas odchów cieląt. Tak, Buźka? Ach, to gryzoń jest taki gryzoń, gryzoń. Oż to jest. Stoi tutaj uwiązany, bo miał ochwat od kukurydzy, się najadł sobie za dużo i w palec mi ugryzł dopiero. I teraz na razie tak stoi na sianku. Tak, a tak to chodzi też razem z krowami za, za, za oboru. Także cóż, no dobrze.
Dobra, Dianka, idź poj, poj piątego.
To to chyba wszystko. Dobra.